Cześć, witajcie, dzisiaj krótki odcinek z FIFA 19. Zrobiłem sobie SBC, rozbudowa 82-87. No i tak widzicie, taki skład, dałem 10 piłkarzy, dokładnie złote, zgranie 40, idealnie 40. I nagrodę otrzymałem dodatkowe piłkarza 82 do 87. Niewymiennego. Zobaczymy, co to będzie. Czy będzie jakiś walkout. Myślę, że wyzwanie jest opłacalne. Jeden piłkarz. Albo otworzę sobie jedną paczkę. Uwaga. 3, 2, 1, zaczynamy. Czy będzie walkout, czy będzie walkout? Niestety. Uwaga, uwaga. Jest, są ekrany. I to będzie Francja. SP, Bayern, Tolisso 83. No. No daję jeszcze zrobię kolejne SBC, żeby tak do filmiku tak dłużej było. I tutaj będzie piłkarz do wyboru 80+. Tak wygląda mój skład. Trzeba było oddać całą jedenastkę z rzadkich piłkarzy. A nie, jednego może. Jednego może nie oddać rzadkiego. To możemy tak sobie zamienić. No zgranie mamy. I zobaczmy, co z tego będzie. I wysyłamy, wyślij. Zobaczmy, to jaka trafił De Bruyne. Może my trafimy Ronaldo. Chociaż ja De Bruyne już mam, więc bym potrzebował. I przypominam, jeden z trzech rzadkich piłkarzy 80+. Zobaczymy, co będzie. Uwaga, odbieramy. 3, 2, 1. Nie. Nie. Słabo. Mam Nacho Fernandeza. No, Nacho Fernandeza wezmę. Chociaż ligą hiszpańską nie gram. No, nie jest to, co oczekiwałem. Znaczy, no, nie jest 80+, może mogliśmy zawsze gorzej może trafić. No niech tak zostanie. No a to chyba na tym zakończę, jak nie zrobię jeszcze jakiegoś SBC, to trzymajcie się, cześć. I to był czas Prima Aprilis. Dajcie się w następnym.
PlayStation.